Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian?
Cześć, witam Cię ziomeczku na moim kanale, na kolejnej lekcji. Pierwszej lekcji po mojej długiej, długiej przerwie. Zakończyły mi się w końcu wakacje, zaczął się wrzesień, zaczęła się praca, a więc no zacznie się też, myślę, nagrywanie na YouTube, bo, bo kurczę, no dużo, <laughs> dużo czasu mnie tutaj nie było. I jeszcze będę musiał poodczytywać te wszystkie wiadomości, które tam napisaliście na kanale. O, trochę mi pewnie z tym zejdzie. Ale wracamy do działania, wracamy do matematyki i dzisiaj zabieramy się za ułamki algebraiczne. Czyli coś, co będzie miało związek nieco z wielomianami. Dlaczego? Bo jeżeli popatrzymy sobie na definicję, to w definicji ułamka algebraicznego mamy napisane, że takim ułamkiem będzie wyrażenie w od x przez p od x, gdzie w od x będzie wielomianem i p od x też będzie wielomianem, przy czym no oczywiście nie będzie wielomianem zerowym, bo nie możemy dzielić przez zero. To jest takie w miarę jasne. Czyli będziemy sobie, no w sumie nie będziemy dzielić tych wielomianów, po prostu będziemy mieć ułamki. Tak jak uczyliśmy się dzielić gdzieś tam kiedyś na liczbach, dwanaście podzielone przez trzy, no to dało się zrobić, to wychodziło nam ładne cztery, a jak dzieliliśmy dwanaście podzielone przez trzynaście i tego podzielić się nie dało, to mieliśmy ułamek dwanaście trzynastych. No i teraz takimi ułamkami wielomianowymi będziemy się bawić. I to, co jest bardzo istotne, pierwsza rzecz, najważniejsza, przez cały ten dział będzie na pewno Wam towarzyszyć, czyli określanie dziedziny ułamka algebraicznego. Sprawa prosta, bo jeżeli umiecie określać dziedzinę funkcji, no to tutaj jest sprawa podobna, a no w sumie praktycznie taka sama. A wystarczy wziąć mianownik i to, co jest w mianowniku, przyrównać do zera, rozwiązać takie równanie, no i wyrzucić te liczby, które nam wyszły. Jakiś prosty przykład do tego, x kwadrat przez x minus siedem razy x plus trzy, no to bierzemy ten nasz mianownik, przyrównujemy do zera, wychodzi nam w jakiś sposób, czy, czy z funkcji kwadratowej, czy w jakiegoś rozkładu wielomianów, czy jakkolwiek sobie to zrobicie, to jakby jakiegoś większego znaczenia nie ma jak, <laughs> ważne, żeby było poprawnie. No i w tym wypadku wychodzi zarówno siódemka, jak i minus trójka, więc naszą dziedziną będzie zbiór liczb rzeczywistych z wyrzuceniem tej siódemki i minus trójki, no co gdzieś tam sobie z boku warto zapisać. I jeśli chodzi o dziedzinę, Warto robić tę dziedzinę na samym początku. Od razu dostaniecie jakiś ułamek algebraiczny, od razu sobie zróbcie tę dziedzinę. Jeżeli się zapomnicie i zrobicie tę dziedzinę w połowie zadania czy pod koniec zadania, to się nic nie stanie. Ale miejcie gdzieś tam z tyłu głowy świadomość, że ta dziedzina jest ważna. Jeżeli nie będziecie zapisywać tej dziedziny, to się szybko nauczycie, że ta dziedzina jest ważna, bo będziecie tracić punkty. Na kartkówkach, sprawdzianach, no przynajmniej jeżeli będziecie mieć takiego nauczyciela, jakiego ja miałem, który do tego się, no, może nie tyle przyczepiał, co faktycznie zwracał na to uwagę, bo ta dziedzina jest ważna, bo często, albo może czasem e, zmienić faktycznie całkowicie odpowiedź. Także no, na to trzeba zwrócić uwagę. Stąd też <laughs> moja taka, takie dłuższe zatrzymanie się nad dziedziną, bo faktycznie jest to ważne, więc nie dziwcie się, jak co jakiś czas albo prawie co chwilę będę wam powtarzał o tej dziedzinie. A to, co będzie dzisiaj dla nas istotne, to skracanie, jak i rozszerzanie ułamków algebraicznych. No i zajmiemy się najpierw skracaniem. I do tego skracania mamy um, pewien schemat. Broń Boże, nie uczcie się tego na pamięć, myślę, że on jest taki w miarę intuicyjny. I mówi nam tyle, że żeby skrócić ułamek algebraiczny, to po pierwsze trzeba rozłożyć sobie wielomian z licznika i z mianownika najbardziej jak się tylko da. Najwygodniej wyciągać wszystko przed nawias, co się tylko da, jakieś całości i tak dalej, tak żeby te nawiasy były jak najmniejsze. W sensie, żeby w tych nawiasach było jak najmniej rzeczy. Kolejną rzeczą, chociaż to może powinno być jako pierwsza rzecz, to jest określenie dziedziny ułamka, ale w tym przypadku jest zapisane jako druga z tego względu, że bardzo łatwo dziedzinę się określa po rozłożeniu mianownika, najbardziej jak się da, więc myślę, że dlatego jest tutaj zapisane jako druga. No i jeżeli w liczniku i w mianowniku pojawiają się identyczne czynniki, czyli nawiasy, to je skreślamy. Czyli u góry pojawi się nawias x minus cztery, na dole pojawi się nawias x minus cztery, no to go ciachamy. Prosta sprawa. Skracanie ułamków algebraicznych to nie jest nic skomplikowanego. E, jedyne, co tutaj może być trudnego, no to właśnie rozkładanie wielomianów. No ale no, przerabialiśmy wielomiany, więc jakby rozkład wielomianu to jest bardzo podstawowa rzecz i ją niestety trzeba umieć. Rozkład wielomianu, jakieś tam twierdzenie B Z U byłoby fajne, schemat Hornera też byłby fajny do nauczania się. No i co tutaj nam więcej do szczęścia potrzeba? Jak na razie tyle wystarczy. Więc jakieś przykładowe zadanko z czegoś takiego. Mamy skrócić ułamek. Dosyć często w zadaniach właśnie będzie informacja, żeby podać konieczne założenia, czyli właśnie tą dziedzinę. No i naszym ułamkiem będzie x kwadrat minus cztery przez trzy x plus sześć. No i założenie jest takie, że to trzy x plus sześć nie może być zerem, czyli x nie może być minus dwójką. Jak będę robił takie działania równania, sprawdzajcie sobie często, bo czasem moje niedopatrzenie, głupia literówka, albo ja zgubię minusa, albo sobie złą liczbę wcisnę na, na klawiaturze i potem I potem wychodzi jak wychodzi. Ale w tym wypadku no myślę, że łatwo sprawdzić, że to będzie faktycznie ta minus dwójka. Więc od razu gdzieś tam z boku sobie zapisujemy, że naszą dziedziną jest x należący do zbioru liczb rzeczywistych z wyrzuceniem tej minus dwójki. Więc mamy założenie zrobione. No i teraz zabieramy się za skracanie. Skracanie polegało na tym, że rozkładamy sobie te liczniki, mianowniki po kolei, więc najpierw licznik, potem mianownik. Jeżeli widać, że u góry jest wzór skróconego mnożenia, no to korzystamy i rozkładamy na x minus dwa razy x plus dwa. Jeżeli nie, no to wiadomo, funkcja kwadratowa i postać iloczynowa tej funkcji kwadratowej. A w mianowniku mamy trzy x plus sześć, co już jest w sumie ładnym zapisem, ale jeżeli widać, że można wyciągnąć jakąś liczbę przed nawias, tak żeby x został sam, sam jeden, to jest to bardzo dobry pomysł, dosyć często. Zwłaszcza jak bardzo ładnie to można wyciągnąć, bo i trójka się dzieli przez trzy, i szóstka tutaj w tym przypadku dzieli się przez trzy. Dlatego z mianownika zostaje nam takie wyrażenie trzy razy x plus dwa. No i zauważamy, zarówno u góry, jak i na dole pojawia się nawias x plus dwa, to po prostu skreślamy tu, skreślamy tam, no i przepisujemy to, co zostaje. I wychodzi nam funkcja x minus dwa przez trzy. Tylko to, co jest bardzo ważne, ta dziedzina, która została napisana na początku, też się tej funkcji tyczy. Czyli jest to funkcja x minus dwa przez trzy, ale w zbiorze liczb rzeczywistych z wyrzuceniem minus dwójki. Bo gdybyśmy teraz popatrzyli sobie tak właśnie na to, na to, co nam wyszło na samym końcu, po skróceniu, to tak naprawdę tutaj żadnej dziedziny by podawać nie trzeba było. Fu. Dziedziną byłby zbiór liczb rzeczywistych, żadnych założeń do dziedziny nie trzeba byłoby robić. No i tutaj byłby błąd. Dlatego właśnie ta dziedzina jest ważna, żeby gdzieś tam z boku została zapisana. Mam nadzieję, że nie pogmatwałem tego. Jeżeli w tym momencie powiedziałem za dużo i czegoś nie rozumiecie, no to cofnijcie sobie do momentu, w którym jeszcze wszystko rozumieliście. O ile ten moment to nie jest poprzednia lekcja. Jest jeszcze jakieś zadanko do tego? A jest jeszcze jakieś. X kwadrat minus dwa x plus jeden przez x minus jeden. No i standardowo założenie, przepisujemy mianownik, równość od zera. Rozwiązujemy to nasze równanie i wychodzi nam, że x nie może być jedynką. Więc tę jedynkę wyrzucamy ze zbioru liczb rzeczywistych. No i zabieramy się za rozkładanie. U góry jest akurat wzór skróconego mnożenia, jeżeli widać, a jeżeli nie, no to, no to funkcja kwadratowa, postać iloczynowa. No i zauważamy, tu mamy x minus jeden, a niektórzy mogą się doczepić, że na dole nie ma nawiasu, no ale jakby jeżeli nie ma nawiasów żadnego w mianowniku, to po prostu cały ten mianownik jest nawiasem. Więc e, mamy x minus jeden u góry, mamy jedno x minus jeden na dole, więc się skraca.
I zostaje to ten jeden nawias z góry, x minus jeden, a na dole w mianowniku nie zostaje nic, więc ten mianownik nam znika. Albo dokładniej na dole w mianowniku zostaje nam jedynka, czyli dzielenie przez jeden, a to no, nic nie zmienia. Więc zostaje nam x minus jeden, ale w dalszym ciągu dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych z wyrzuceniem jedynki. Czy mamy jeszcze jakieś zadanie do skracania? Jak mi pokazało się, że drugie, no to, no to pewnie mamy. Skróć ułamek. No coś bardziej zaawansowanego. Jakaś funkcja kwadratowa, no, gdzie jakieś delty trzeba będzie liczyć. Ale znowu zasada jest taka sama. Bierzemy cały mianownik, przepisujemy, równa się zero i wyliczamy. Ja tutaj chyba nawet z, na jakimś kalkulatorze sobie te miejsca zerowe wyliczyłem, więc też możecie sprawdzić. Ale wyszło tam minus jedna czwarta i trzy, więc te dwie liczby wyrzuca, wyrzucamy ze zbioru liczb rzeczywistych. No i zabieramy się na, za rozłożenie zarówno góry, jak i dołu z, no najwygodniej będzie postać liczynowa funkcji kwadratowej. No i tutaj mogą się pojawić takie nawiasy jak x plus trzy drugie, nie ma najmniejszego problemu. Widać, że pojawiły nam się dwa takie same nawiasy, x minus trzy, x minus trzy. One się kasują i zostają nam u góry dwa razy x plus trzy drugie, na dole czwórka z x razy jeden, x plus jedna czwarta. I teraz w tym momencie ja mógłbym tą dwójkę z czwórką skrócić. Nie byłoby najmniejszego problemu, bo to jest zwykłe skracanie pomiędzy dwiema liczbami i dałoby radę to skrócić. I w sumie nic by się nie stało, jakbyście tak zrobili. Też byłby, też byłby poprawny wynik. Przy czym możecie sobie spróbować to rozpisać na kartce, to przedostatnie, przedostatni ułamek w tym równaniu. I skrócić sobie dwójkę z czwórką i zobaczyć, co się stanie. Jak skrócicie, to u góry zostanie x plus trzy drugie, a na dole zostanie dwa x plus jedna druga. Coś takiego. No i okej, są to jakieś liczby, fajnie, e, tak też można by było zostawić, ale no, ja bym się nie lubiał, no nie chciałbym się bawić z dodatkowymi jeszcze ułamkami, e, gdy już mam jakąś jedną kreskę ułamkową. A można w bardzo łatwy, w ładny sposób zauważyć, że dwójka z trzy drugie jak się pomnoży, to ten ułamek zniknie i czwórka jak się pomnoży z jedną czwartą, to też ten ułamek zniknie. Dlatego w tym momencie dwójki z czwórką nie skracam. Bo, bo nie. <laughs> Po prostu, a, bo nie. No i tyle, nic więcej skrócić się nie da. Nie dostaniemy, nie mamy jakichś jeszcze innych nawiasów, które są takie same u góry i na dole, więc to jest gotowe rozwiązanie. Oj, w sumie tyle. <laughs> No dobra. Tyle ze skracania, czyli schemat prosty, rozłożyć na nawiasy najbardziej jak się tylko da i jak się jakiś nawias u góry i na dole powtórzy, to skracamy. Liczby też można skracać, ale nie zawsze koniecznie trzeba. Teraz przejdźmy sobie do rozszerzania. Rozszerzanie no, jest troszkę, myślę, trudniejsze niż skracanie, ale też do przełknięcia na spokojnie.
I w momencie, gdy rozszerzamy ułamek algebraiczny, um, tutaj chyba zamieniłbym nawet miejscami, że dziedzinę zrobiłbym sobie troszkę później. No ale okej, jako pierwsze jest dziedzina, jako drugie jest mnożenie licznika i mianownika przez niezerowy wielomian, czyli no nie mnożymy przez zero. I od razu trzeba będzie założyć, że wielomian ten nie przyjmuje wartości równej zero. Czyli na przykład będziemy mogli sobie nasz ułamek algebraiczny rozszerzyć przez wielomian x minus cztery. Nie ma problemu, możemy sobie górę pomnożyć przez x minus cztery, dół możemy pomnożyć przez x minus cztery, ale taki wielomian x minus cztery dla x równego cztery przyjmuje wartość zero. Więc jakby tą czwórkę jeszcze musimy dodatkowo z dziedziny wyrzucić. Więc jakby dlatego ja sobie dziedzinę bym robił dopiero po przemnożeniu, bo to jest dorzucenie czegoś jeszcze do dziedziny. No i prosta sprawa, wykonujemy mnożenie wielomianów w liczniku i mianowniku, e, aczkolwiek zaraz jeszcze, zaraz jeszcze na temat tego mnożenia coś powiem. Na razie spróbujmy jakiś przykład, zadanko trzecie. Mamy rozszerzyć tak ułamki, żeby otrzymać wyrażenia o podanych mianownikach, no i podać konieczne założenia. Czyli mam taki ułamek x jeden, x minus jeden przez dwa x kwadrat minus osiem i ja chciałbym otrzymać taki ułamek, żeby w mianowniku było to dłuższe wyrażenie, to zielone. Więc co trzeba zrobić? Skoro ja mam przejść powiedzmy z tego czerwonego mianownika do tego zielonego, to ja muszę zobaczyć, z jakich części składa się mianownik czerwony i z jakich części składa się mianownik zielony, czyli rozkładamy te mianowniki najbardziej jak się tylko da. No i w czerwonym mógłbym najpierw wyciągnąć dwójkę przed nawias, zauważyć, um, zauważyć wzór skróconego mnożenia i rozpisać sobie to, że jest dwa razy x minus jeden razy x plus dwa. Jeżeli tego nie widać, no to tak jak mówię, funkcja kwadratowa ratuje tyłki maturzystom od ho, pokoleń. I teraz tak, ja sobie tutaj te części pogrubiłem i teraz widzę, że to moje dwa x kwadrat minus osiem składa się z takich części jak dwójka, x minus dwa i z trzeciej części x plus dwa. To są moje trzy części. Zabiorę się teraz za zielony. Zielony sobie wpisałem w program i samo mi to rozłożyło. Nie chciałem się z tym bawić, więc myślę, że jest to zrobione poprawnie. I teraz tak, ten zielony składa się z części z dwójki, z x minus jeden, x minus dwa, x plus dwa i zauważcie, że tutaj w tym momencie pogrubiłem sobie te części, które już mi się powtórzyły w czerwonym.
Czyli różnica pomiędzy mianownikiem czerwonym a mianownikiem zielonym jest taka, że do tego czerwonego został dopisany jeszcze nawias x minus jeden. Czyli ja po prostu to czerwone mnożę przez x minus jeden i otrzymuję zielone. I zauważcie, że dopiero w tym momencie sobie zrobiłem założenie, bo ten zielony mianownik jest mianownikiem dłuższym, więc jakby zakładam, że tutaj tych założeń może być więcej. Niekoniecznie musi, może być tyle samo, ale jest duże prawdopodobieństwo, że tych założeń będzie więcej. Więc tutaj mamy założenie, że nie może być ani jedynką, ani dwójką, ani minus dwójką. Więc skoro zauważyliśmy, że ten zielony powstał przez przemnożenie czerwonego przez x minus jeden, to znaczy, że my górę musimy też przemnożyć przez to x minus jeden. No i sobie górę ładnie mnożymy, no i dochodzimy do tego, że u góry powinno być x kwadrat minus dwa x plus jeden. Sprawa prosta, wystarczy no tylko tyle, żeby pozauważać, jakich nawiasów nam brakuje i te nawiasy po prostu dokleić. I tyle. Sprawa, myślę, na spokojnie do zrobienia. I zauważcie sobie teraz w tym momencie jedną rzecz, że w liczniku, czyli u góry, ja sobie to przemnożyłem do końca. Na dole w mianowniku też już miałem, miałem zrobione do końca, miałem przemnożone, więc tutaj nic nie robiłem. Ale w następnym zadaniu będzie chyba jakoś inaczej, jeżeli dobrze pamiętam, jak robiłem tą prezentację. Tutaj będziemy mieć e, dokładnie to samo zadanie, tylko tym razem mamy te same e, liczniki. E, no i sobie e, rozkładamy. Założeń na razie nie podaję, e, bo nie, <laughs> bo nie. Zauważamy, że w pierwszym liczniku, w tym czerwonym, no nie bardzo mam tutaj co rozłożyć, nie bardzo mam co wyciągnąć przed nawias, ewentualnie mógłbym siódemkę, coś takiego. No i bawię się z zielonym. Jeżeli pobawię się z zielonym na zasadzie funkcji kwadratowej, czyli będę szukał postaci iloczynowej, to ta postać iloczynowa będzie wyglądała w taki sposób: czterdzieści dziewięć razy x odjąć cztery siódme razy x odjąć cztery siódme. Ja zauważam w czerwonym liczniku, że najpierw była liczba, a potem wyrażenie z x-em. Więc tutaj robię taki mały myczek, czyli to jest już um, trzecie, trzecie równanie, trzecie wyrażenie w tym równaniu. E, czyli zamieniam sobie miejscami x z cztery siódme. I pytanie, czy w ogóle tak mogę zrobić.
No okazuje się, że jeżeli mamy jakiś nawias i w tym nawiasie mamy jakieś odejmowanie dwóch rzeczy, to ja faktycznie mogę sobie zamienić je miejscami pod warunkiem, że przed tym nawiasem dam minus, albo przed całym wyrażeniem dam minus. Czyli zamieniam sobie miejscami tego x z cztery siódme w pierwszym nawiasie, czyli wyciągam minusa na sam początek i robię dokładnie to samo w drugim nawiasie, czyli też wyciągam minusa na początek. Czyli de facto ja wyciągnąłem dwa minusy na początek, a dwa minusy razem dadzą mi plus. Czyli w takim zadaniu faktycznie mogę sobie coś takiego zrobić. I w tym momencie, jak tutaj mam czterdzieści dziewięć na początku, to w łatwy sposób można zauważyć, że to jest siedem razy siedem. Więc teraz jakby ja tę jedną siódemkę wrzucam do pierwszego nawiasu, a drugą siódemkę wrzucam do drugiego nawiasu. Oczywiście przemnażam to przez to. Pierwszy nawias przez siedem, drugi nawias przez siedem i w tym momencie otrzymuję bardzo ładnie cztery minus siedem x razy cztery minus siedem x. Jeżeli ktoś od razu zauważy, że jest to wzór skróconego mnożenia, że tam faktycznie powinno być to cztery minus siedem x razy to, nie ma problemu, może to zrobić od razu. Innym pomysłem byłoby takie pomyślenie sobie na logikę. No, skoro ja nagle z tego czerwonego, a mianownik z tego czerwonego licznika, czyli z tego czerwonego wielomianu, ja mam przejść na zielony, to znaczy, że ten czerwony został przez coś przemnożony. Więc żeby ja, żebym ja się mógł dowiedzieć, przez co on został przemnożony, to wystarczy, że ten zielony podzielę przez czerwony. To działa normalnie tak jak na zwykłych liczbach. Jeżeli ja chcę się dowiedzieć, przez co zostało przemnożone osiem, żeby wyszło mi dwadzieścia cztery, to wystarczy, że dwadzieścia cztery podzielę przez osiem i wyjdzie mi trzy. Więc tutaj tak samo można by było zrobić zwykłe dzielenie wielomianów. Tak samo w zadaniu poprzednim. Ja nie musiałem się tam bawić a, z jakimś rozkładem, żeby się dowiedzieć, co się tam stało z tym dwa x kwadrat minus osiem. Ja mogłem ten drugi wielomian dwa x do trzeciej coś tam, coś tam podzielić przez dwa x kwadrat minus osiem i to, co by wyszło, to w tamtym przypadku właśnie by wyszło to x minus jeden. Czyli wyszłoby mi to, przez co muszę przemnożyć w tamtym przypadku licznik. Tutaj jakbym sobie podzielił, no to wyjdzie mi to, przez co powinienem przemnożyć jeszcze mianownik. No i w tym przypadku zauważamy, że różnica pomiędzy tym zielonym a czerwonym licznikiem jest taka, że do czerwonego jest jeszcze raz doklejone cztery minus siedem x. Czyli ja to cztery minus siedem x muszę dokleić do dołu. I teraz to, co ja tutaj sobie zrobiłem, to założenie w ogóle zrobiłem na samym końcu, bo dopiero na samym końcu zapisałem mój mianownik, ten, ten większy.
No bo e, w tym pierwszym mianowniku no, no, te, tych rzeczy było mało do, do... Dobra, nieważne. <laughs> Zgubi, zgubiłem wątek. W każdym razie dziedzina tutaj jest akurat na końcu, więc jakby myślę, nie ma jakiegoś większego znaczenia, w którym momencie tę dziedzinę się zrobi, czy na samym początku, czy w środku, czy na końcu. Wszystko też zależy od zadania. Jakbym zrobił na początku dziedzinę, no to bym napisał, że muszę wyrzucić minus trójkę. No ale po kolejnych przekształceniach, po przemnażaniu, po przemnażaniu, no muszę powyrzucać jeszcze parę tych liczb. Im przez, e, im większe będę wielomiany mnożył, tym prawdopodobnie więcej tych liczb będę musiał wyrzucać. I to, na co chciałem zwrócić uwagę w tym momencie, to to, że mianownik został mi nieprzemnożony. Nie przemnażałem sobie tego mianownika, bo dosyć często wygodnie jest sobie ten mianownik zostawić. A przynajmniej jak tak teraz w tym momencie myślę na temat tego, co może się pojawiać w zadaniach właśnie z ułamków algebraicznych, to z tego co pamiętam, to mianownik bardzo fajnie było sobie zostawić jako nawias razy nawias. Bo wtedy od razu było wiadomo, gdzie tam szukać jakichś części wspólnych, gdzie szukać jakiegoś wspólnych tych mianowników i tak dalej, w momencie, gdy będzie dodawanie ułamków algebraicznych. Ale to też skonsultujcie sobie ze swoim nauczycielem, bo jeżeli nauczycielowi będzie zależało na tym, żeby te ułamki no, nie miały postaci, żeby były nawiasy, chciałby, żeby było wszystko poprzemnażane, no to już tam sobie, już się dogadajcie, no, jesteście na tyle dojrzali, że chyba no, potraficie się z nauczycielem dogadać do takich kwestii. No chyba że nauczyciel jest wredny i się nie można z nim dogadać. No to już inna bajka. I chyba miałem zadań na dzisiaj tyle. Zgadza się. Zgadza się, tyle zadań na tyle. Ułamki algebraiczne, lekcja pierwsza zaliczona. Um, chciałbym powiedzieć, że <laughs> teraz to już będzie z górki, ale akurat ułamki algebraiczne, no, są takim tematem, że, że można będzie się w pewnych momentach zgubić, jeżeli się nie będzie robiło dziedziny, ale jeżeli się będzie robiło, to myślę, że nie powinno być jakoś tragicznie. Także to by było na tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło <laughs> i usłyszymy się na kolejnej lekcji.
Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.